Cześć, tu Kuba ze Strefy Celu. Ostatnio rozmawialiśmy o kolimatorach na karabinki, to teraz o dodatkowym oprzyrządowaniu do nich. Między innymi będą to powiększalniki również od meprolight. Mamy firmę wojskową, która produkuje świetnej jakości sprzęt o bardzo jasnym świetle patrzenia przez soczewki. Mamy trzy rodzaje takich magnifierów. Przede wszystkim są to nasze najnowsze produkty o dwóch różnych rodzajach powiększenia, razy 3 oraz razy 5. Oba już w zestawie mają silikonowe pokrowce, jeden czarny, jeden piaskowy, w zależności od tego, jakiego koloru będziecie potrzebować. A ci, którzy lubią kolory na swojej broni, wiedzą, o co chodzi. I mamy jeden sprawdzony, już najbardziej, szczególnie w boju używany obecnie w Izraelu, kolimator o trzykrotnym powiększeniu. On ma za sobą już naprawdę kawał czasu, a jest świetnie sprawdzony. Jego dodatkowym atutem jest to, że po nowej generacji magnifiery odchyla się na bok poprzez przełamanie pewnej blokady. Ten dodatkowo posiada blokadę polegającą na tym, że musimy odchylić go w tył i dopiero następnie możemy go odpiąć. Jest to zdecydowanie pewniejsze mocowanie takiego magnifiera. Dzięki piękne, na razie.